Usiądź lub połóż się w miejscu, gdzie możesz poczuć się w pełni swobodnie. Zamknij oczy i pozwól sobie na chwilę zasłużonego relaksu. Rozpocznij od kilku głębokich oddechów. Głęboki wdech przez nos i wydech ustami. Jeszcze raz głęboki wdech i pełny wydech. Z każdym wydechem poczuj, jak uwalniasz ze swojego ciała wszelkie napięcia wraz z wydychanym przez usta powietrzem oraz jak coraz bardziej i bardziej zapadasz się w stan rozluźnienia. Teraz przenieś swoją uwagę do magicznego ogrodu spokoju. To miejsce, w którym panuje cisza i harmonia. Zauważ delikatne ruchy liści na drzewach, różnorodne odcienie zieleni oraz miękkie promienie słońca pomiędzy koronami drzew. Poczuj, jak ten widok wypełnia cię uczuciem spokoju i wewnętrznej równowagi. Skieruj teraz uwagę na delikatną melodię natury wokół ciebie.
Każdy dźwięk niech będzie jak kojąca muzyka dla Twojego umysłu, uspokajająca i odprężająca. Kiedy osiągniesz już ten stan błogiego relaksu, zacznij przywracać świadomość do swojego ciała, do pomieszczenia, w jakim się teraz znajdujesz. A gdy poczujesz już na to gotowość, powolutku otwórz oczy. Zabierz ten stan ze sobą, wracając do codziennych obowiązków i pamiętaj, że ten wewnętrzny ogród jest zawsze dla Ciebie dostępny. Ja nazywam się Patrycja Wróblewska i serdecznie Cię pozdrawiam.